Chcecie się trzymać Starego Świata? Chcecie go naprawić? Już się nie da. Już się nie da. Trzeba tylko z niego wyjść. Pozwolić mu runąć i budować od nowa. Tamten świat już dawno nam nie służył. Już dawno. Wszystkie systemy się skompromitowały. System medyczny, edukacyjny, finansowy, rządy. Wszystko się skorumpowało. Wszystko się wynaturzyło. Wynaturzenie. Po prostu wszystko się starzeje i w pewnym momencie musi odejść. A najpierw się robi sztywne, skostniałe, tak jak stary człowiek. Tylko to jest czas, starość jest czas kurczenia się i odchodzenia, a nie rozszerzania swojej władzy, ucisku. Chociaż tak robi każdy dyktator, który chce, nie chce odejść. I to jest właśnie choroba. Niepozwalanie na to, co jest naturalne. Niepozwalanie na to, co jest po prostu koleją rzeczy większych boskich sił. Robienie fikcji. Fikcji. To już jest koniec. To już jest koniec. Te systemy próbowano re- reformować. Próbowa- próbowano wiele lat naprawiać wcześniej. I było tylko gorzej. Sama byłam świadkiem niejednej reformy edukacji i służby zdrowia. W pewnym momencie pewnych rzeczy już nie da się naprawić. Może jesteście po rozwodzie albo po zmianie pracy. Może zauważyliście, że jest taki moment, gdzie, gdzie już trzeba powiedzieć koniec. Tego się nie da naprawić. Najpierw się walczy, najpierw się trzyma człowiek pazurami, bo nie wyobraża sobie życia w innym świecie, w innych strukturach.
I to jest takie dziwne, że ludzie nie potrafią odejść wcześniej, zmienić coś w życiu wcześniej, stworzyć coś nowego. Musi nastąpić upodlenie, upadek totalny, totalna wściekłość, złość, frustracja, poniżenie, żeby w końcu pozwolić komuś odejść albo pozwolić sobie na zmianę pracy. Lata mijają i człowiek się męczy w danej sytuacji, zamiast po prostu to puścić, pozwolić odejść temu, co nam nie służy i budować coś nowego. I większość ludzi, nie wiem czy wszyscy, ale wszyscy, których spotkałam i z którymi rozmawiałam w ciągu moje, mojego długiego życia, a ponadto moje własne doświadczenie, mówią o tym mi, że, że każda zmiana jest lepsza od tego, czym się tkwi i co nas męczy, frustruje, złości, nie służy nas, nam, ogranicza nas. Bo celem tutaj na ziemi, celem naszej duszy jest rozwój. Rozwój znaczy poszerzanie świadomości i miłości i wolności, bo to jest jednym i tym samym. Nie ma miłości bez wolności, nie ma wolności bez miłości. Nie da się tego uratować. Ja już to widziałam dużo wcześniej, że ta medycyna uciska i korumpuje, że ta edukacja jest do niczego, już jak ja byłam w szkole podstawowej. Dzieci moje uczyłam zupełnie czegoś innego. Powiedziałam im, nie musicie chodzić do szkoły. Idźcie tylko na te zajęcia, na które chcecie. Na resztę możecie iść na wagary. Nigdy nie zajrzałam do zeszytu, nie zapytałam, co zadane. Zdejmowałam z nich wszelki stres i napięcie, które ten chory system nakłada na dzieci. Wybrałam medycynę naturalną dwadzieścia lat temu. Było ciężko, bo to nie była moja epoka. Ludzie nie rozumieli tego. Dlaczego się nie daje skorumpować? Dlaczego, kiedy miałabym tak dobrze, tak łatwo, a mam tak ciężko, tak trudno, tak pod górę? Ale już nie, bo to jest nasz czas, nasza epoka nadchodzi. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego dnia.